Genialny, wszechstronnie utalentowany człowiek o głębokim umyśle. Taki wizerunek Leonarda da Vinci przekazali nam autorzy z przeszłości. Opisywali przystojnego mężczyznę o miłym sposobie bycia, który nie tylko zadziwiał swoimi osiągnięciami jako artysta, malarz, rzeźbiarz, architekt, ale też jako naukowiec. Wynalazca, inżynier, botanik, anatom. Doniosłość jego odkryć, wszechstronna wiedza, wspaniałe dzieła sprawiły, że Leonardo da Vinci jest do dziś symbolem swej epoki, renesansu. Leonardo da Vinci urodził się 15 kwietnia 1452 roku w Vinci koło Empoli, w Toskanii we Włoszech. Był nieślubnym synem adwokata Piero da Vinci i Katarzyny, prawdopodobnie wieśniaczki. Wychowywał się w domu ojca otoczony jego rodziną. Dziadek nauczył go pisać, czytać i liczyć. Jednak główną pasją chłopca były wycieczki po okolicy. Miał naturę obserwatora. Zbierał i szkicował odłamki skał, ciekawe okazy fauny, kwiaty. Brakowało mu jednak wytrwałości. Wiele prac zaczynał i nie kończył. W 1469 roku Piero da Vinci wynajął dom przy Via delle Prestanze we Florencji. Miasto rządzone przez ród Medyceuszy było centrum sztuki i nauki renesansowej. Prawdopodobnie w tym samym roku lub rok wcześniej Leonardo rozpoczął naukę w pracowni słynnego florenckiego malarza i rzeźbiarza Andrei del Verrocchia. Zdobył tu wiedzę dotyczącą zasad perspektywy i koloru, poznał techniki odlewania metali, tworzył szkice architektoniczne. W 1472 roku został przyjęty do cechu malarzy. Wtedy powstało jego pierwsze samodzielne dzieło – pejzaż znad Arno.
Około roku 1476 Verrocchio rozpoczął malowanie olejnego obrazu Chrzest Chrystusa. Leonardo pracował przy nim jako pomocnik. Namalował klęczącego anioła, a także przemalował partię krajobrazu i ciała Chrystusa. Anioł został przedstawiony w pozie charakterystycznej dla późniejszych dzieł Leonarda. Skręt tułowia kontrastuje z odwróceniem głowy postaci. Geniusz swojego ucznia dostrzegł sam mistrz Verrocchio, bo nie namalował już żadnego obrazu. Leonardo stwierdził jedynie, tylko słaby uczeń nie przerasta mistrza. We Florencji Leonardo zaczął prowadzić notatki, które kontynuował do końca życia. Zapisywał swoje pomysły dzieł, szkice, projekty książek, zdania zasłyszane na ulicy. Wydane po jego śmierci zamknęły się w 20 księgach. Artystę fascynowała budowa ludzkiego ciała, a zwłaszcza kontrast piękna i brzydoty. Uważał, że aby dostrzec piękno, trzeba poznać brzydotę. W swoim obrazie Święty Hieronim dał wyraz fascynacji anatomią człowieka. Udręczone ciało pustelnika przedstawił z wielką ekspresją, realizmem i precyzją. Podobnie precyzyjne są liczne szkice przygotowawcze do obrazów przedstawiających m.in. męskie akty. W 1481 roku Leonardo otrzymał swoje pierwsze samodzielne zlecenie. Był to obraz Pokłon Trzech Króli na ołtarz kościoła San Donato a Scopeto we Florencji. Powstało nowoczesne, awangardowe dzieło. Artysta stworzył trójkątną kompozycję tła, która stała się kanonem sztuki renesansowej. Linie perspektywy zbiegają się nad głową Madonny. Przedstawione postaci nie są statyczne. Każda ukazana jest w innej pozie i wyraża różne emocje. Kontrastują też między sobą wyglądem i wiekiem. Artysta zaczynał malować postaci od szkieletu, co widać na przykładzie postaci z prawej strony. Widoczna jest jej czaszka. W 1482 roku Leonardo przeniósł się do Mediolanu. Został inżynierem wojskowym, rzeźbiarzem i malarzem na dworze tamtejszego władcy Lodowika Sforzy. Projektował także oprawy uroczystości dworskich. W jego notatniku pojawiły się szkice składanego mostu, fortyfikacji, pompy, studni, karabinu maszynowego, wyrzutni pochodni, nart wodnych, maski do nurkowania. Tego ostatniego wynalazku jednak nie ogłosił, bo uważał, że zło tkwi w naturze człowieka i skłoni go do zabijania w głębinach morza. Szczególnym przedmiotem jego zainteresowań były studia nad anatomią. Swoje badania i obserwacje zawarł w niedokończonej książce pod tytułem O postaci ludzkiej. W 1490 roku powstał chyba najsłynniejszy rysunek proporcji ciała ludzkiego. Artysta dokonał dzięki niemu rewizji antycznej koncepcji Witruwiusza. Kolejną fascynacją mistrza Leonardo były ptaki w locie, które rysował w swych licznych szkicach. Pisał: ptak jest instrumentem, który działa zgodnie z prawami matematyki, a więc człowiek zdoła kiedyś odtworzyć jego ruchy i wznieść się w powietrze. W 1495 roku przyczepiał skrzydła swoim asystentom, którzy podejmowali nieudane próby latania. Nieco później tworzył szkice machiny latającej, przypominającej do złudzenia śmigłowiec. Jednym z pierwszych dzieł malarskich wykonanych przez Leonardo w Mediolanie był ołtarzowy obraz Madonna wśród skał. Dzieło stanowi wspaniały przykład zastosowania światłocienia oraz techniki sfumato, miękkiego, łagodnego stopniowania przechodzenia światła w cień, które daje wrażenie oglądania obrazu przez mgłę. Kompozycja wpisana jest w trójkąt. Tło stanowi wodospad, jako wyraz nieustającej fascynacji artysty żywiołami przyrody. Innym sakralnym dziełem Leonarda powstałym podczas pobytu w Mediolanie była Ostatnia Wieczerza, namalowana w refektarzu klasztoru dominikanów Santa Maria delle Grazie. Artysta pracował powoli. Wykonywał liczne szkice, wkładając w dzieło całą duszę. Przedstawił moment, kiedy Jezus mówi do apostołów: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeden z was mnie zdradził. Jego nowatorstwo polega na odejściu od ustawienia apostołów w rzędzie, jak ukazywano ich wcześniej. Zastosował perspektywę. Samotnego Chrystusa umieścił pośrodku, zaś apostołów podzielił na cztery grupy. Odrzucił także technikę malowania fresku na mokrym tynku. Mieszał farbę olejną z temperą. Niestety te eksperymenty stały się przyczyną szybkiego niszczenia malowidła.
Jako nadworny malarz Lodovico Sforzy otrzymywał zamówienia na portrety osób związanych z dworem. Jednym z najsłynniejszych z nich jest portret Cecylii Gallerani, znany jako Dama z łasiczką lub Dama z gronostajem. Podobnie jak na wielu portretach Leonarda, skręt tułowia kontrastuje z odwróceniem głowy postaci. Dziewczyna prawą dłonią dotyka grzbietu zwierzątka. Namalowany w latach 1485-1490 obraz został zakupiony około roku 1800 przez Adama Czartoryskiego i obecnie znajduje się w zbiorach Muzeum Czartoryskich w Krakowie. W kwietniu 1500 roku Leonardo wrócił do Florencji. Jego nowym mecenasem został Cesare Borgia. Artysta wyruszył z nim w podróż po Włoszech jako jego architekt i inżynier wojskowy. Sporządzał dla kampanii wodza mapy i różnego rodzaju szkice. Po powrocie do Florencji otrzymał zlecenie ozdobienia sali Rady Miejskiej w Palazzo Vecchio. W trakcie prac spotkał się z Michałem Aniołem Buonarrotim, który ozdabiał przeciwległą ścianę pałacu. Obraz Leonarda nie został ukończony i znany jest jedynie z wiernych kopii. Dynamika kompozycji Leonarda widoczna jest zarówno w jego szkicach, jak i kopiach. Ukazują one czterech jeźdźców walczących zaciekle o sztandar. Postaci ze swoimi zniekształconymi rysami twarzy wyrażają niepohamowaną wściekłość. Odnosi się wrażenie, jakby człowiek i zwierzę stawali się jednym bezkształtnym tworem. Mona Lisa, ten najsłynniejszy chyba obraz świata, powstał w 1503 roku na zamówienie Francesca del Giocondo. Liza była jego żoną. Portret przedstawia młodą kobietę namalowaną na tle skalistego krajobrazu. Artysta posłużył się efektem sfumato, przez co portret nabrał miękkości i tajemniczości. Efekt ten jest potęgowany przez delikatny, nieco smutny uśmiech portretowanej kobiety. Obraz ukazuje XVI-wieczny ideał piękna i urody. Światłocień na twarzy i dłoniach stwarza wrażenie trójwymiarowości, a postać wprost wyłania się z obrazu.
W 1513 roku Leonardo udał się do Rzymu, gdyż liczył, że znajdzie tam pracę przy ozdabianiu Bazyliki Świętego Piotra. Zlecenie to otrzymali jednak Rafael Santi i Michał Anioł Buonarroti. Zniechęcony przeprowadził cały szereg eksperymentów naukowych, głównie medycznych. Studiował szczegóły anatomii człowieka, dokonując sekcji zwłok. Został nawet oskarżony przez Kościół o nekromancję, czyli wywoływanie duchów zmarłych. W 1514 roku Watykan zakazał mu dalszych badań. W 1516 roku Leonardo wyjechał do Francji na zaproszenie króla Franciszka I i został jego nadwornym malarzem. Mieszkał w Clou, zajmując się eksperymentami naukowymi, projektami architektonicznymi i planami irygacyjnymi. W 2 lata po przybyciu do Francji dostał udaru mózgu i został częściowo sparaliżowany. Zmarł w 1519 roku, mając 67 lat. We wcześniej sporządzonym testamencie napisał: Dobrze przeżyty dzień sprowadza lekki sen, a pożytecznie wykorzystując życie, daje szczęśliwą śmierć. Od wielu stuleci Leonardo da Vinci budzi fascynację swoimi uzdolnieniami i wiedzą. Wiele jego wynalazków zostało na nowo odkrytych dopiero w XX wieku. Jako artysta pozostawił po sobie wspaniałe dzieła, urzekające nie tylko doskonałością techniczną, ale także mistrzostwem w oddawaniu uczuć portretowanych postaci i tajemniczością w przypadku obrazów, pięknem, funkcjonalnością i harmonią budowli, dynamiką i kompozycją rzeźb. Jego projekty i przemyślenia poszerzyły horyzont umysłowy ludzkości.